Siemano, z tej strony fomeber, to jest kolejny odcinek z Battlefielda trójki. Dziś znajdujemy się na mapie Wyspa Wake w trybie podboju. E, niestety do, dopiero doszedłem do, tak naprawdę dołączyłem do serwera i jestem w drużynie, która przegrywa. Także... The hell się tu dzieje w ogóle, tu nie mamy szans totalnie na cokolwiek. Nie, nie wiem, czy tu w ogóle mamy naszą bazę w ogóle? Mapa, whatever. Nie, my tu nie mamy własnej bazy nawet, więc za chwilę padniemy w ogóle. Tak to, słuchajcie, się um, prezentuje. Defibrylator? A gdzie jest apteczka? Ja miałem apteczkę, bez kitu. Pieprzony helikopter. Jak go nie trafiłem? Niech podleci bliżej, to pogadamy. Ciach, no i co z tego, jak nie mam amunicji już do tego. Bóg cię opuścił. The hell. Cholerne pojazdy. Kurde, no. Come on, ale nas siekają. Yy, na A, czy dobra, troszeczkę odzyskaliśmy. Dajemy na C z powrotem, mimo wszystko. Tutaj próbuję napieprzać ten, ten. Kurde, nie trafiłem, no. Leżeć.
Dobrze. I odzyskany punkcik. Kurde, ta pelotka się nie odpierdziela stąd. Czy już padła? Fuck, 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 fuck. Aha, miałem kurde ten de de defibrylator zmienić na apteczki, cholera. Muszę to obowiązkowo zrobić, bo... O shit. O shit, o shit. Dobra, teraz przynajmniej będę miał okazję na to zrobić. Cholera, znowu tylko punkt C mamy. Zaraz prze przegramy. Bez ja, ja mam pecha jakiegoś, kurde. Defibrylator. Co, nie ma nic więcej? O, damn it. Kurde, na jakiś punkt musimy przejąć. Nie, nie ma, nie, nie ma co siedzieć na tym C. Przestań napierdzielać. Jeny. <clears throat> Może bym wziął technika, kurde, z, z tym... Z igłą. Na chwilę. Ale czy to pomoże?
Zauważono wrogiego jeepa, odbiór.
Ja pierdzielę, same czołgi, no nie wierzę. No i gdzie te helikoptery się nagle podziały? To jest standard, słuchajcie.
Macie tam w okolicy wrogi samolot, odbiór.
Dobra, leci. Co za menda! Come on, namierzaj, namierzaj, namierzaj. Shit, shit, shit.
Snajper w rejonie operacji, odbiór. Wrogi śmigłowiec, odbiór.
Co za... Fuck. Co do cholery, jakim cudem? Dobra, B przejmujemy. Powoli. Serio. Ja pierdzielę, się nic nie da zrobić. B. Lecimy na B. Rozstawimy tutaj jakieś kilka min. I lecimy dalej. Musimy się gdzieś zaczaić.
Do wszystkich, zauważyłem nieprzyjacielski samolot.
Poszło! Kurde, flary odpalił, no. Rąbany.
Wszystkich cel zneutralizowany, odbiór.
Wróci czy nie wróci? Znowu nurkuje. Nie, nie ma szans, za daleko jest. Ale leci helikopter.
Śmigłowiec wroga w pobliżu waszych pozycji, odbiór.
Kurde, skończyły mi się pociski.
O shit. Czołg, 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 czołg. Oho. Rzućmy granata. Tylko nie na siebie. Obok. Kurde, nie wyszło to za bardzo.
Wrogi jeep w rejonie waszych działań.
Co ja tu mam? Nic nie mam.
Odbiór.
Dobra, pojechał sobie. Moje miny są tutaj jeszcze, ale chyba nic z nich nie będzie. Kurde, what the hell. Spieprzcie to wreszcie. Tak jest, wiedziałem, że gościu będzie musiał wyjść. Shit, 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 ale dostałem po ryju i ja nie wierzę. No podjedź tu. No i minę mi rozwalił, co za frajer. Dobra, na A dajemy, bo tam jest helikopter.
Wrogi śmigłowiec. Zachować ostrożność.
Co jest, kurde? No kurde, co on robi? Że go nie mogę namierzyć. No już snajperzy, kurde, się znaleźli. Ja nie wierzę! Trafisz go dzisiaj. Kurde, co to jest? Pierdzielony. W takim razie rozstawmy znowu miny. Tylko w takim mało widocznym miejscu. W tych dołkach.
Jasna cholera, straciliśmy kontrolę nad celem. Odbiór! Do wszystkich, wrogi śmigłowiec w rejonie operacji.
Ważne, że jeszcze mamy A.
Zachować szczególną ostrożność. Odbiór.
Kto? Kto, ja się pytam? Skąd ci snajperzy napieprzają? Dajcie mi działko. Kurde, no. The hell? The hell? O, Jesus Christ, dobra.
Mm. Snajper, nie wiem, czy to będzie dobre rozwiązanie. No, tutaj jest więcej yy, raczej ciężkiej artylerii. I zresztą leci znowu helikopter zasrany. Um, zresztą snajper tutaj już jest.
Zauważyłem wrogiego snajpera. Zachować czujność. Odbiór.
Damn! No i nie dostał. <laughs> Ciekawe. Asysta przy zabiciu. Nie no, to chyba dostał. Tylko dziwnie, że nie, nie napisało mi, że trafienie pojazdu, czy coś takiego. Okej. <clears throat> Okay. Rozstawmy znowu miny. Przestańcie napieprzać. Ja nie wierzę, czternaście ticketów. <laughs> Oh yeah. Run, run, run. Kurde, what the hell. No i jeden. Dziękujemy bardzo za przegraną. Kurde, ale miałem pecha, że trafiłem do tej drużyny, no. pięć na dziewięć, katastrofa, słuchajcie. W ogóle nie mogłem się po po pobawić. Straszna przewaga jednej drużyny. Kolosalna i totalna miazga. No cóż, moi drodzy, to by było niestety na tyle w tym odcinku. Ale oczywiście na pewno spodziewajcie się kolejnych. Póki co, dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka i oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się, pa pa.